Dzień dobry, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Powolutku się zbieramy, jak to sobotę poranki. Wiadomo, że ciężko jest wstać, ale cieszę się, że jesteście. Witam Was wszystkich. Dzień dobry, dzień dobry. Cieszę się, że, że możemy się tu spotkać. I myślę, że taki temat dzisiaj, który tak naprawdę przechodzi mi przez myśl, którym Pan Bóg mnie inspiruje, mm, że dość taki nam znany z jednej strony sobie myślę, a z drugiej strony bardzo ciekawy i myślę, że zawsze aktualny. Bo mianowicie mam do Was takie pytanie, chciałbym dzisiaj może trochę zrobić tak, może by nam się udało interaktywnie, tak to nazwijmy. <clears throat> Zobaczymy, ja Wam pozadaję parę pytań, może ze dwa <laughs> mam.
Zobaczymy, kto się wbije w klucz odpowiedzi. Dzień dobry, dzień dobry. Um, a mianowicie, wiecie co, chciałbym, chciałbym taki trochę obraz wam przytoczyć. Um, wyobraźmy sobie. Witam księdzu Stasiu. Cieszyłem się, że jesteś. Cześć, cześć. Wyobraźmy sobie, że stoję sobie z kawą w ręku. Oczywiście w innym kubku, bo takim otwartym. No i stoję sobie z kubkiem kawy i ktoś na mnie wpada. Szturcha mnie, no i oblewam się cały kawą. I teraz tak jakby pytanie, które chciałbym wam zadać, to oblałem się kawą. I <laughs> e, ja osobiście pamiętam, jak pierwszy raz tak jakby napotkałem się na ten, mniej więcej na ten obraz, to dałem pewną odpowiedź. Jestem ciekaw waszych odpowiedzi, jeśli mógłbym was poprosić, żebyście napisali. <laughs> I trochę była jednak inna niż ta, która, która jakby była oczekiwana jako odpowiedź. Ale jestem ciekaw, co wam przyjdzie dzisiaj do głowy. Dlaczego ktoś właśnie, trzymam kawę w ręku, ktoś mnie, ktoś, ktoś mnie szturchnął, dlaczego oblałem się kawą? Czy ktoś ma jakiś pomysł? Poczekam chwilkę na wasze odpowiedzi. Wydawałoby się dość banalne, jak już się to usłyszy. I żeby nie było, to nie próbuję chwytliwe pytanie, ale no jestem ciekawy, czy komuś, komuś przyjdzie przez myśl, dlaczego. No i proszę, Przemek, Przemek trafił do pewnego stopnia, <laughs> do połowy, tak, brawo Przemku. To wina kawy w kubku, żeby kawek, kubek był pusty, nic by się nie stało. Tak, brawo. Tak jakby tu jest, to jest właśnie o to pytanie, bo ja jak wiecie, jak, jak yy, w momencie, kiedy ja odpowiadałem na to pytanie yy, sam, to stwierdziłem, że yy, zależy, jaki masz dzień, mogę to przyjąć jednego dnia, gorzej bym zareagował, jakby to zrobił. <laughs> Byłem w sensie, ktoś chciał mnie przed nim ostrzec. Generalnie rzecz biorąc, chodziło o, chodzi o co, o co jakby, jaka jest odpowiedź na to pytanie. Oczywiście, wiecie, odpowiedzi, które dajecie, też są jasne, tak? Że, że, że tak, też są dobre. E, ale ja sobie pomyślałem, no bo ktoś mnie szturchnął, nie? Ktoś mnie szturchnął, to wylałem, jakby, no, no czemu wylałem kawę, nie? A właśnie o, o, to, o to chodzi, co, co mniej więcej powiedział Przemek na samym początku. Chodziło o to, że e, oblałem się kawą, ponieważ kawę miałem w kubku. Nie oblałem się wodą, nie oblałem się niczym innym. Oblałem się właśnie kawą, ponieważ to było w kubku. E, I jakby tu o to chodzi, nie? I, I tak jakby, no wiadomo, pytanie, do czego zmierza w tym momencie, to jest to, że tak naprawdę czym się karmimy.
E, bo to, to tak, tak jakby czym napełniamy swój kubek, może w ten sposób, nie? E, ponieważ ja tak e, ostatnio miałem okazję poczytać tam e, parę różnych książek i, i wiecie co, tak, <laughs> tak naprawdę bardzo mnie to uderzyło, jak w nowoczesnych na przykład książkach, e, które tam paru poczytałem. E, wiecie, no tak jakby nie wiem, czy to jest specjalny zabieg, czy, czy, czy wiecie, czy ludzie po prostu takim, taki mają styl pisania, czy cokolwiek, ale um, w momencie, kiedy jakby pojawiają się stresowe sytuacje w tych książkach, to zazwyczaj reagują tak, jak w, możemy to zauważyć na co dzień, wiecie, w, w życiu, nie? Zaczynają bluzgać, tak dalej, tak dalej. To zazwyczaj, wiecie, takie standardowe, bardzo podstawowe reakcje, które można spotkać, wiecie, wszędzie, nie? A co mnie tak naprawdę przykładowo uchwyciło w, w książce, na przykład w opowieściach z Narnii, to na przykład, wiecie, jak ktoś się przestraszył, to nie klnął od razu, bo o, coś tam się stało, tylko na zasadzie, że o Jezu, ojejku, wiecie, się jakby te, te odpowiedzi są nawet inne, tak jakby te zaskoczenie jakby, nie? Nasycenie tych, tych osób, które, które tak jakby są w tych opowieściach jest inne. Pamiętam jakby y, <laughs> największe przekleństwo, które znalazłem w Władcy Pierścieni, kiedy je czytałem, na przykład, to było Legolasie, ty liściu zielony. To było jako obelga, nie? E, I to jest, i to jest tak jakby to, nie? Że czym się tak jakby karmimy, nie? Czym się napełniamy, e, z tego tak jakby to z nas wychodzi. E, I dlaczego tak naprawdę gdzieś ku temu zmierzam? To jest yy, dlatego, że chciałbym wam zadać kolejne pytanie. I to było, to było tak naprawdę gdzieś tam filmik, który, który widziałem ostatnio na internecie. Yy, I bardzo mi się spodobał. Oczywiście nie, nie, nie chcę powiedzieć, że tak dokładnie jest albo coś, tak, bo to nie jestem w stanie powiedzieć, dopiero się dowiem, jak będziemy, będę już w niebie, ale ym, jakby chciałbym was zapytać, czy jest coś, trochę pytanie jest źle skonstruowane, więc przepraszam za to, ale czy jest coś, co możemy zabrać ze sobą stąd, z ziemi, e, do nieba? Czy ktoś ma jakiś pomysł? Bo generalnie w filmiku nie było tego pytania, które widziałem, ale yy, zaraz do tego dotrę, o co mi chodzi, nie? I mówię, pytanie nie jest do końca skonstruowane tak, jak być powinno, ale <laughs> żeby go nie spalić na samym wstępie, to właśnie, właśnie tak muszę was zapytać, czy jest coś, co z nieba możemy zabrać ze sobą do, yy, przepraszam, czy możemy zabrać cokolwiek stąd, yy, z ziemi ze sobą do nieba? Yy, Bo moją oczywiście, o moją odpowiedź, opo- odpowiedzią było, że nic. E, miłość, mówi ksiądz Staś. Nie do końca o to mi chodzi, ale, ale do pewnego stopnia wiarę w Boga. Też nie, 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 ta, nie ta odpowiedź. Chociaż, chociaż bardzo mi się podobają, ale to nie, to, to nie ta odpowiedź.
Miłość. Dobre uczynki. Miłość, tylko miłość możemy zabrać. Miłość daną innym. I tu, tu bym powiedział, że pani Ania jest najbliżej tego, co, co, co chciałem trafić. Że miłość, którą dajemy innym. I dlatego właśnie zacząłem od całego tego, ym, czym się napełniamy, całej tej ym, analogii z kubkiem kawy. Tylko i wyłącznie dlatego, że mm, ten film, który, na który natrafiłem, to tak właśnie wiecie, jakby pokazuje, pokazuje to, że wiecie, nie możemy zabrać ze sobą pieniędzy, auta, czegokolwiek, wiecie, takiego fizycznego, co, co możemy tak jakby spotkać na, na co dzień, nie? Ale tak jakby co, co mówi o tym, że e, trochę mówię, tak trochę bym powiedział, że Ani, pani Ania była najbliżej tego, o co mi chodzi. E, Bartek, brawo, naszych bliskich, jeśli zadbamy o, o ich zbawienie. O to mi chodziło, że możemy zabrać ze sobą ludzi, którym tak naprawdę powiemy o Bogu. I tamten filmik generalnie skupiał się głównie na tym, że tak jakby, wiecie, za-, możemy zabrać swoje dzieci, nie? E, jeśli tak naprawdę przekażemy im wiarę. Bo, bo jak mają trafić do nieba, jeżeli tak naprawdę, wiecie, nie zobaczą tego w domu, nie, nigdy nie usłyszą o tym, że, że jest Pan Bóg, że mm, nie zobaczą nas na kolanach modlących się. Ale myślę, że to można byłoby pociągnąć dalej i na takiej zasadzie, że, um, że moglibyśmy zabrać wszystkich tych, którym, którym tak naprawdę opowiemy o Panu Bogu, którym powiemy o tym, że, że jest coś takiego jak zbawienie, że możecie go doświadczyć, że, że niebo naprawdę istnieje, że Bóg jest dobry. I, i tak sobie właśnie myślę, dlatego o tym myślałem, o całym tym, o czym się napełniamy, bo um, naj, najlepiej przekazywać naszą wiarę nie gadaniem, czyli nie tym, co ja tak naprawdę teraz robię, ale tym, że możemy pokazać swoim posta- swoją postawą i, i um, jak traktujemy innych, tym właśnie, co robimy na co dzień, jak reagujemy, nie? Że właśnie może jak coś nas stresowego spotyka, to nie będziemy od razu wulgaryzować, a co bardzo często łatwo przychodzi, a właśnie pokażemy, że da się inaczej, że w sytuacjach stresowych, mimo że to nigdy nie jest łatwe i nie odbierzcie mnie źle, nie jest to łatwe, to jednak staramy się reagować inaczej, pokazywać, że da się zachować spokój, który daje mi Pan Bóg. Więc Mm, Taki może jeszcze przykład z, z pewnego filmu, e, który generalnie <laughs> jest komedią. E, nazywa się Bruce Wszechmogący. E, ale jest tam taka bardzo fajna scena. Generalnie, jeżeli nikt, ktoś z was nie widział, to, to, to polecam może nie pod względem jakby samego sobie filmu jako komedii oglądać, mimo że jest naprawdę genialny, bo Jim Carrey wie, wie co robi w komediach, ale postać Boga, którą gra Morgan Freeman, ma naprawdę parę takich kwestii, wcielając się w Boga, które naprawdę daje do myślenia. I na samym końcu jest tak powiedziane właśnie o tym, że mm, w momencie jest taka scena, że, że Bruce tak jakby rozdziela zupę swoją boską mocą, nie? I, i Bóg się do tego zwraca, mówi, że roz, roz, zrobienie czegoś takiego to jest zwykła sztuczka. Mówi, cud to jest w momencie, kiedy na przykład mamy y, nastolatka, który mówi nie dla narkotyków, a mówi tak dla edukacji. Kiedy mówimy o mamie, która na przykład musi pracować na dwa etaty, żeby utrzymać rodzinę, a mimo wszystko jakby zabiera swojego syna na em, praktyki z, z, z piłki nożnej czy coś, że to są cudy. I że y, my naprawdę tak sobie nie zdajemy z tego sprawy, że ile, ile mamy, ile mamy takiej mocy w sobie, którą Bóg nam da, że um, jeżeli nie możesz znaleźć jakiegoś cudu, zostań jednym. I myślę, że to jest to, jest to, co tak naprawdę Pan Bóg dzisiaj chciałby nam przekazać, żebyśmy to swoją postawą e, pokazywali, że, że Bóg istnieje, że możemy być cudem, żebyśmy w to uwierzyli tak naprawdę, że, że możemy być cudem, bo Pan Bóg nam dał całą moc, żebyśmy mogli to okazywać. A wtedy tak naprawdę um, ludzie będą mogli zobaczyć Jezusa, jakby wiecie, to jaki On był, jaki On jest przez nas. Tylko przez to, żeby, żeby to pokazywać, żeby zabrać później, wiecie, do, do nieba tych wszystkich, o których się troszczymy, którzy są nam na pewno najbliżsi. Ja tak jak sobie myślę, to um, bardzo bym chciał, wiecie, żeby moje dzieci, że wiecie, przychodzę, przychodzę do nieba, taką sobie scenę widzę w głowie, przychodzę do nieba, nie, yy, staję przed świętym i, i mówi, no to kogo tam masz za sobą, nie? Obracasz się i widzisz tam swoje dzieci i wszystkich tych, którym e, powiedziałem o Bogu. Nie? Że, że jakby nie wstydziłem się tego powiedzieć, że tak, jestem wierzący, tak, wiecie co, Bóg naprawdę może uczynić cuda, jest cudownym Bogiem i tak naprawdę nie odrzucił cię nigdy, nie? Nawet jeżeli uważasz, że cokolwiek robisz w życiu, to poszedłeś za daleko. Nie, tak nie jest.
I, I tak sobie myślę o tym, że właśnie jakbym stanął przed świętym Piotrem i obrócił się za siebie, zobaczył, kto jest za mną, to chciałbym, żeby tam byli ludzie, um, którzy właśnie, którym opowiedziałem o Bogu, którzy zobaczyli um, przez moje zachowanie, może nawet bardziej niż przez to, co gadam, <laughs> bo gadam dużo, ale e, nawet nie tylko to, przez co gadam, ale tak naprawdę właśnie przez, przez to, jak, jak się zachowuję, że, że Bóg naprawdę jest. I że jest cudowny każdego dnia. Że jest dobry i się tego to się nigdy nie zmienia. Ale żeby to do tego doszło, muszę patrzeć, czym się napełniam. Więc myślę, że trochę przydługo może, ale to jest coś, co chce Pan Bóg nas, do czego Pan Bóg chce nas zaprosić, co, do czego myślę, że bardzo chciałby nas zachęcić, żebyśmy się karmili dobrymi rzeczami, żebyśmy słuchali Jego słowa, żebyśmy go czytali to Jego słowo, tak? Żebyśmy spędzali z Nim czas, nawet w ciszy, ale żeby dać Mu um, przewietrzyć nasze myśli, żeby nastawić się w tej ciszy, że tak, jestem tu dla Ciebie dzisiaj. Um, jeżeli myślisz, że Bóg cię odrzuca, to Księga Izajasza czeka. Tak jest, Bartku, tak jest. Więc zachęcam bardzo, tak. I, i zachęcam, uwierzcie, też samego siebie do tego, żeby właśnie się tym karmić. Karmić się Jego słowem, bo tam w wielu historiach możemy zobaczyć, jaki On naprawdę jest dobry. Więc do tego was dzisiaj chciałbym zachęcić. Myślę, że, że Bóg chce zachęcić każdego z nas. I myślę, że jest to dobra myśl na ten weekend. Więc cóż więcej zostało powiedzieć? Powodzenia wam i sobie, <laughs> abyśmy właśnie karmili się tym, co trzeba. Dobrą muzyką, dobrymi filmami, dobrymi treściami, takimi, które budują, a nie które niszczą. Aby być bliżej Niego. A potem, wiecie, przez to, że my jesteśmy bliżej Niego, lśnie, lś, żeby nasze twarze lśniły jak u Mojżesza po spotkaniu z Nim. Żeby każdy mógł to zobaczyć. I żeby każdy się zastanawiał, dlaczego my właśnie tak świecimy. Co jest takiego, co jest takiego, że, że my tak mamy, nie? A wtedy będziemy mogli im powiedzieć, to nie ja, to On. Więc z takich myśli, z takimi myślami chciałbym was zostawić dzisiaj. I powodzenia dla was, dla nas wszystkich, na to, żebyśmy właśnie tak mogli żyć. Amen. Dobrego weekendu, trzymajcie się i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, hej, hej.